Witajcie w kolejnym spontanie. Oczywiście y, level drugi Minecrafta. Minecraft level dwa. Tak, dzisiaj następny level. Sure, you sure, sure. What do you have tonight? I lost hands, Toby Turner in Minecraft. The winner is Club zero jeden jeden trzy cztery. This guy is pretty good in Minecraft party in this time. Watch my on YouTube. I hej, nie patrzcie, nie oglądajcie. O! Yy, o, fail. Dobra, teraz sprinta. Sprint, dajemy sprint.
Ej, Hubert.
No, speedrun. Speedrun. Ah, speedrun. Uuu, szarża.
Jestem więzień!
Szarża. Teraz.
Mówię tak!
A, o Boże. Nie, nie widzimy. Nie. Ten krótki levelek uratowaliśmy tego gościa. Żegnajcie, cześć, na razie.